Witam wszystkich, nazywam się Marcin Łazowski, jestem drugim trenerem reprezentacji Polski do lat 16. Oglądacie Extra Time. Ćwiczenie, które chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować, jest to ćwiczenie, które my zastosowaliśmy na naszym zgrupowaniu reprezentacji do lat 16 w formie rozgrzewki. Oczywiście ćwiczenie to można stosować również w młodszych grupach wiekowych. Organizacja przebiega w sposób następujący. Każdy zawodnik z piłką prowadzą dowolnym sposobem w wyznaczonym polu. Na komendę trenera, ta komenda oznacza liczbę, czyli powiedzmy na komendę 3, zawodnicy starają się jak najszybciej uformować wyznaczoną liczbę, czyli w te wspomniane wyżej trójki. Zazwyczaj może być tak, że jeśli liczba zawodników w naszej grupie będzie nieparzysta, któryś z zawodników zostanie bez pary czy bez trójki i wtedy ten zawodnik albo otrzymuje punkt ujemny, albo pozostali zawodnicy otrzymują punkt dodatni. To zależy od naszej inwencji jako trenera. Tego typu zabawy mają na celu przede wszystkim kształtowanie orientacji przestrzennej, jak również szybkości reakcji, czasu reakcji naszych zawodników. Są to dwie kluczowe zdolności koordynacyjne, które są niezbędne dla dobrego funkcjonowania naszych zawodników w trakcie meczu.